Pokój dobro, witamy Was na spotkaniu z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój dobro. No i mamy odrzucenie naszego proroka. Za mówienie prawdy i tego, co chce Bóg, spotkała go śmierć. I to jest i to okrutna.
Jan Chrzciciel do końca pozostał sobą, do końca był posłuszny tylko Bogu. Nie poszedł na kompromisy, na jakieś układy.
I za to mu ścięli głowę.
Nie sprzedał się dla swojej wygody. Został wierny Bogu do końca.
Czy warto było tak czynić? Mógł sobie dać spokój. Może za daleko się posunął w pokazywaniu zła.
Jan był przepełniony w sobie Bogiem.
No był.
Żył nim i nie potrafił inaczej czynić. Gdyby inaczej uczynił, oszukiwałby siebie i tego, który go umacniał.
No też prawda.
Dla świata to frajer, owszem, ale dla Boga to sługa, to prawdziwy prorok.
Pewnie tak. Skąd tacy ludzie biorą siłę, aby być takimi?
Głębia przyzywa głębię.
O, jakie mądre.
Jeśli w twoim sercu zgodzisz się na bliższe relacje z Bogiem, to będziesz pragnął i tęsknił jeszcze mocniej Boga.
To?
Twoje pragnienie będzie się łączyć z Jego pragnieniem i stajesz się posłuszny Jemu.
Aha. O. To takie mądre.
Ale nie już jako niewolnik, ale już sam zaczniesz to pragnąć i poczujesz, że jest ci to miłe.
Hmm.
Taki właśnie był Jan Chrzciciel. Ale tacy możemy też być i my.
O.
Moja, twoja i Jasia głębia serca będzie przyzywać jego głębię i odwrotnie, aż do pełnego zjednoczenia serc.
Moja też. Super.
Życzmy sobie nawzajem, byśmy nie bali się odpowiadać na pragnienie głębi naszego serca, które od początku było stworzone rękoma samego Boga. Skoro Bóg stworzył to sam, to serce zawsze będzie otwarte na Boga. Problem tylko jest w tym, czy potrafię otworzyć to serce, czy mam na tyle odwagi, by w pełni przyjąć to pragnienie serca, pragnienie Boga jako moje, jako coś, co doprowadzi mnie zawsze do Boga.
Hmm.
Życzmy sobie nawzajem takiej odwagi. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.